Cześć wszystkim. Dla odmiany nie z kuchni, nie z kuchni. Nabyłem drogą wyżebrania <laughs> całkiem niezłe biurko, jest centrum dowodzenia stworzone, także lecimy dalej. Lecimy dalej z czym? Agresywny pacjent, recenzji, część bodajże czwarta, a część druga, jeśli chodzi o, o techniki. Przypominam, książka, e, książka polecana, reklamowana jako pierwsza na rynku wydawniczym publikacja uwzględniająca zarówno aspekt psychologiczny, prawny, jak i problematykę fizycznego radzenia sobie z agresywnym pacjentem. Czytelnik znajdzie w niej wskazówki dotyczące zachowania wobec pacjenta agresywnego werbalnie, a także pozycję postępowania, propozycję postępowania po incydencie agresywnym. W książce przedstawiono techniki i zasady, które są proste do nauczenia, jak najmniej uciążliwe dla pacjenta, wobec którego mają, mogą być zastosowane. Publikacja adresowana do pielęgniarek, ratowników medycznych, położnych, fizjoterapeutów i lekarzy, a także osób wykonujących inne zawody medyczne. Może być także przydatna dla studentów kierunków medycznych na różnych poziomach kształcenia. Tak, do podparcia kiwającego się taboretu na przykład. Eee, zwłaszcza, że tutaj, tak jak mówiłem, no, kwestie prawne, jak zawarte są w tej książce, dyskwalifikują kompletnie tą pozycję jako cokolwiek przydatnego do samoobrony w rozumieniu prawnym obrony koniecznej, czyli tego, co nas obowiązuje. Tutaj jeszcze była e, fragment, nie wiem, gdzieś tu było na końcu, może fragment recenzji, o właśnie. Agresywny pacjent jest pozycją, w której autor zaproponował nową, oryginalną perspektywę spojrzenia na przemoc i agresję ze strony pacjentów wobec pracowników różnych zawodów medycznych. Praca stanowi ważne i wartościowe przedsięwzięcie wydawnicze, cenne zarówno pod względem poznawczym, jak i praktycznym. Jest pionierskim, innowatorskim opracowaniem. Niewątpliwie poszerza wiedzę i wrażliwość pracowników opieki zdrowotnej na problemy związane z agresją interpersonalną w procesie diagnozy i leczenia. Rozwija umiejętności, kompetencje w rozwiązywaniu konkretnych, trudnych sytuacji dotyczących wspomnianego zjawiska. Nie, po prostu nie. Jak już wspomniałem, porady prawne tu zawarte są kompletnie ee, bzdurne. Bardzo, e, więc narażające na, na, na ryzyko. Co konkretnie, no to odsyłam do odpowiedniego nagrania. Sam autor pisze w tej książce, chce się skupić na technikach, jest psychologiem, nie wiem, może coś trenuje, pewnie tak, jakąś może Krav Magę, czy inny system combat. Więc napisał, że chce się skupić na technikach, na technikach, więc techniki już były omawiane. Przechodzimy dalej, na dzisiaj zaczynamy. Tak sobie pociągniemy jak zazwyczaj, zobaczymy, ile się da zrobić do tych dwudziestu minut. Myślę, że czekają nas na tym materiale, no jeszcze przynajmniej ze dwie części. A obrona Stanęliśmy na uwolnieniach z, z chwytów za rękę. Obrona przed chwytem za ubranie. Mamy takie coś tutaj ładne. Widzimy, jest chwyt i proponowane, proponowane rozwiązanie jest takie. Mianowicie jakie? Dociśnięcie tej ręki do siebie, mocne, skręt ciała, który ma spowodować dźwignię na nadgarstek, czyli w ten sposób. W ten sposób jest oparta, dociskamy ją, wykręcamy się ciałem w tamtą stronę i tutaj robimy y, dźwignię na nadgarstek. Y, nie, to jest bardzo niemożliwe. Tak traktując temat e, w skrócie. W skrócie. Przypominam, że to jest agresywny pacjent. Jeśli ktoś Wam po prostu położy, położy tą rękę tutaj, tak go sobie położy, tak siema byku, chociaż no kobietę to pielęgniarkę tak średnio tak widać, ręce na piersiach kłaść, no nie wiem, ale w przypadku mężczyzny siema, tutaj ręka oparta na klatce, e, czy po prostu jakiś taki pacjent, który no, się ośmielił i tutaj tak e, takie jakieś molestowanie seksualne i wtedy rękę dał na piersi, ok, e, i delikatnie oparł i z zaskoczenia taki wykręt, tak, wtedy, wtedy może to, e, wtedy może to e, zadziałać. Natomiast przypominam, że mówimy o agresywnym pacjencie. W tej sytuacji jest to kompletnie, ale to kompletnie nie, a, niemożliwe. Obrona przed chwytem za włosy to dla wszelkich, wszystkich osób posiadających włosy bardzo ważny temat. Mamy ładny chwyt za włosy. Przechodzimy dalej. Jakie jest proponowane, jakie jest proponowane rozwiązanie? Proponowane rozwiązanie jest jakie? Ta sama zasada, skręcamy się do e, boku. Jak ktoś położy tą rękę, e, to tak zadziała, ale na chwilę, bo to jest dźwignia e, nieustabilizowana, więc jak wygnie mu rękę, zrobi ała, ale w odruchu bezwarunkowym podąży w stronę bodźca bólowego, czyli odegnie się od dźwigni, to dźwignia będzie przestawała działać, żeby działała, to musieliby się tak kręcić cały czas w kółko, więc tu zrobi, tu zadziała i co wtedy ta pielęgniarka ma y, zrobić? Jest nienapisane, nie? Najlepiej byłoby tylko się szarpnąć, skręcić, jeśli zadziałało, to uciekać. Ale co jeśli nie zadziałało? A przy agresywnym pacjencie oczywiście, że to nie zadziała. Nie zadziała, bo to a, testowałem wszystkie różne dźwignie e, w różnych warunkach, z różnymi ludźmi. A, no tego typu dźwignia, pamiętamy, pacjent jest agresywny, on nie kładzie tylko tej ręki, tak jak tu jest to pokazane, tylko kładzie, zaciska tą pięść. Te mięśnie jak są ściśnięte, to one Utrudniają zrobienie tej dźwigni. Obrona przed chwytami nadgarstek, jak jeszcze jest niedomknięty, niedomknięta jest dźwignia na nadgarstek, to jest jaka? Zrobić pięść i to już jest, to już jest, to już jest ucieczka, więc to trzeba założyć szybko i, e, i mieć ją ustabilizowaną, czyli na przykład podparty e, o swoje ciało łokieć, tu wyginamy, że on nie ma gdzie ręką tą uciec. I wtedy dźwignie nadgarstek e, działają, tak? Czy gdzieś jesteśmy w parterze, ktoś nas spycha za klatkę, dogniatamy się, łódeczkujemy po nim i mamy piękną dźwignię na nadgarstek. Czy jest oparta łokciem, tu łapiemy, bo jest oparta łokciem o ziemię, zabezpieczamy od boku, żeby nie mógł jej wykręcić, tylko tam jest podłożona ręka, no ale oczywiście, że jest, no bo opieramy swoje łokcie, żeby złapać za ten nadgarstek, za dłoń i, i jest. W dźwigniach nieustabilizowanych ważny jest follow-up, ważna jest kontynuacja, co, co, po co, na co. Tego tutaj nie ma. No już nie mówiąc o tym, że no mówię, przy mocnym chwycie mężczyzny jest taka różnica siły, zwłaszcza jeśli to jest w agresji użyte, nie do zrobienia. Duszenie z przodu. Mamy coś takiego. Stoi, kładzie ręce na szyi i teraz tak, w tym układzie, że tu się nic nie dzieje, ee, tak, to e, ma szansę zadziałać. Przy solidnym treningu, ale zwłaszcza pracy nóg, niestety tutaj ta praca nóg jest tragicznie pokazana. Nawet nie to, że jest pokazana tragicznie, tylko jest pokazana tragiczna praca nóg, bo jak będziecie się odkręcać tak, zostawicie tą stopę, to się nie odkręcicie albo sobie w międzyczasie coś uszkodzicie. Eee, no mówicie, to pielęgniarka niewykształcona, no ale robienie tych zdjęć nadzorował ktoś, kto, jak tu się twierdzi w tej książce, zna się na temacie, tak? Eee, no, pff, ale wyszło co wyszło, tak? Więc z tym zejściem do boku tak, przy pewnym treningu, nawet jak to jest złapane mocno ee, i ten agresywny pacjent będzie szedł, szarżował, trzymając za szyję, żeby dognieść się do ściany, to jest możliwe. Łokieć tu na rękę, ok, tak? Także no, trafiliśmy na y, pierwszą, powiedzmy, że dobrą, dobrą technikę na stronie pięćdziesiątej ósmej. Po przerobieniu kilkudziesięciu technik. Po przerobieniu kilkudziesięciu technik. Jest jedna, jest, yy, jest w miarę ok. Tylko przy lepszej pracy nóg oczywiście. No i musi być jakiś follow, bo się wykręciła i co dalej?
Do drzwi jak są zamknięte, dobiegnie? Może dobiegnie. Jak dobiegnie, to co wtedy? Gdzie się otwierają? Będzie chciała jak najszybciej wypaść. Jeśli wybieganie z sali nie jest trenowane, to co będzie chciała zrobić? Zapomnij, że one się otwierają do środka, a nie na zewnątrz. Zapomnij, zapomnij. Widziałem, widziałem to w działaniu i nie w sytuacji nawet kryzysowej, tylko w treningu się zapomina, tak? Bo jak najszybciej chcesz wypaść i co? Wbiegasz w te drzwi, nie? A one nie w tą stronę i co? I o kurwa, co tu się dzieje? I zanim się obejrzysz, to już siedzi ci na plecach i cię dusi od tyłu, a jak cię dusi od tyłu, to już nie jest tak różowo. Duszenie przy ścianie. Pozycja startowa. Duszenie przy ścianie. Przechodzimy dalej. Przeczytam wam fragment opisu. Jedna ręka na rycinie lewa układa się w hak. Zahaczamy sobie, ściągamy w dół. Eee, zrywając duszenie z jednej strony, równocześnie przedramię drugiej ręki jest na skos przez klatkę piersiową agresora, czyli zrywam tą ręką, a tą odpycham. Zerwanie chwytu powoduje utratę równowagi, obciążenie u napastnika jednej ręki. Umożliwia to wysunięcie się po ścianie w stronę przeciwną do zerwanej a, ręki. Efektem, efekt jest tym silniejszy, agresor mocniej dociska ofiarę do ściany. <laughs> Im jest silniejszy, tym będzie nam łatwiej. Tak, tak, oczywiście ma to sens, ma to sens. Eee, efekt tego zsunięcia będzie. Tak, sam efekt zsunięcia będzie silniejszy, jeśli go wytrąci z równowagi, ale go nie wytrąci z równowagi, bo wyobrażacie sobie, że męską rękę agresywnie zaciśniętą na szyi, e, może łapiącą tu za ciuchy, e, a nawet nie, tylko wciskającą się w gardło, że kobieta ważąca tutaj jakieś sześćdziesiąt procent tyle co ten mężczyzna, czyli klasyka, weźmie i w ten sposób jedną ręką zerwie mu je, jego rękę i tu się odepchnie? Nie. Absol- absolutnie niemożliwe. Absolutnie niemożliwe. Co w tej sytuacji przy ścianie byłoby prędzej do zastosowania? Poprzednia technika. Poprzednia technika, gdzie wynosi tą rękę do góry, zrywa w tą stronę. Eee, technika, która była tutaj, ta rycina. To przy ścianie. To prędzej by zadziałało, nawet dla tej kobiety. Eee, nawet dla tej kobiety. Także zdecydowanie, zdecydowanie tam, tamta technika no już podwójnie się okazała dobra w innym zastosowaniu. Przepraszam, bo w tym, to co tu jest prezentowane, ten. I teraz pielęgniarka, porada końcowa. Pielęgniarka odsuwa się na bezpieczny dystans i staje w pozycji bezpiecznej. Bezpieczny dystans w tym, w tej sytuacji to jest druga strona korytarza za kilkoma pielęgniarzami czy ratownikami medycznymi. To jest bezpieczny dystans. A, sta, a, a, a zerwanie tego i zostanie w bezpiecznym dystansie, który tutaj jest pokazany i wcześniej opisywany jako dystans bezpieczny, tam powiedzmy półtora metra i stanie i czekanie na pojedynek, to jest czekanie na y, samobójstwo, czy bardziej może na egzekucję, a wyrok został już wydany. Tak naprawdę. Także y, no nie wiem, odsiadka za namowę do samobójstwa. No mi się takie rzeczy cisną. Duszenie z tyłu. Z tym, że to nie jest, co tu jest zaprezentowane, to nie jest duszenie z tyłu, tylko złapanie za ramiona, złapanie za kark, bo duszenie z tyłu, to tym się nie dusi z tyłu. Tu, tu nie ma żadnego duszenia. Może gdzieś tam ten, jak ma długie palce, zagnie i tutaj e, to ten element duszenia gdzieś tam jakoś tam będzie. E, natomiast co jest proponowane? Proponowane jest co? Znowu przez zwrot przez bark, to co było wcześniej, czyli najpierw wcześniej mieliśmy w tą stronę zrywane, a teraz mamy zrywane w tą stronę, przy, obracając przez, e, przez plecy. Znowu z tragicznie z pokazaną, nie z tragicznie pokazaną, tylko z pokazaną tragiczną pracą na nogach, czyli ta noga ma zostać w przód, a wy drugą macie się skręcić. Nie, najpierw skręcają się nogi, stopy i potem kontynuujemy ruch w zasadzie po prostej. Popatrzcie, jeśli ona zostanie z obciążoną tą nogą, a tamtą wystawi do przodu, cały ciężar ma tu, ona nic nie zrobiła. Wystawi tą nogę, machnie tą nogą i ją cofnie, wróci ją do pozycji startowej. Dlaczego? Bo nie ma za tym masy ciała, bo tą nogę stawiając tam, ona nie ma, nie mamy chwytnych kończyn, a tam nie ma gałęzi, żeby ona się złapała stopą i przyciągnęła. Nie, ona wystawiła prostą nogę. Eee, więc co? Więc jajco. Ja z mniejszym gościem, w odwrotnej sytuacji, ona, taki karakan mały, jakby mnie złapał z tyłu za ramiona, mnie, a ważę e, sto dziesięć kilo, trochę jestem wytrenowany, W, w, w tych, w gimnastykach wszelakich. A broń Boże, żebym robił z siebie jakiegoś nie wiadomo jakiego mistrza. A im większym mistrzem byłbym, tym jeszcze skuteczniej to pokazuję. Ja złapany tak od tyłu, przez tą, tą babeczkę tutaj, pielęgniareczkę tutaj, jakbym wykonywał to w ten sposób, to ja się nie wyrwę, mnie cofnie do tyłu. Mnie. A odwróćmy proporcje, tak jak tu jest pokazane. Na moje oko jakiś mężczyzna, jakiś taki, no, solidne dziewięćdziesiąt kilo, agresywny. Do kosza, do kosza, do kosza. Chociaż nie, no, zatytułowane jest, że do kosza wyrzuć, ale nie, no jako podstawka pod ten chyboczący się stołek y, przyda się jak najbardziej. Obrona przed obchwytem. Zatytułowany rozdział sześć dwa osiem. Obrona przed próbą chwytu w pasie. Próbuje nas chwytać w pasie. Co tu mamy? Tu. Próbuje nas chwytać w pasie. My co robimy? Zobaczcie. Kurde. Pokazują to, co ja, tak? Tu mamy jeszcze lepiej. No, autor się popisał. Teraz mogę powiedzieć, że to jest jednak dobra książka, tak? Nie. <laughs> Po pierwsze, jedna jaskółka wiosny nie czyni. To po pierwsze. A po drugie, jest to pokazane kompletnie źle, jest to spaprane yy, do kosza. Nie, wróć na podpałkę. Niech ma to jakieś zastosowanie. Albo jako prezentacja, czego nie robić. To wtedy tak. Co tu jest nie tak? Ręka wystawiona jest oparta gdzie? Nadgarstkiem na szyję. Za duża dźwignia, tą rękę jej po prostu zegnie. Eee, jak naprze na nią. Druga ręka. Jak jest? Trzyma gdzie? Pod łokieć. Ta ręka tam powinna być dlatego, żeby on tej ręki nie mógł wycofać, zabrać i nie mógł tłuc. Natomiast jak jest trzymana pod sam łokieć, to to jest żaden problem, żeby się wyślizgnęła. Jest trzymana tutaj, na środku pod sam łokieć. Nawet jakby była trzymana tu na górze, nad łokciem, zobaczcie, to też jest żaden problem, żeby to zerwać. Dlaczego? Zobaczcie, bo skóra ma luzy jedna i druga, widzimy, też ma luzy, tak? Więc luz i luz z tego tutaj, zobaczcie, ja nie wyciągnąłem ręki, zobaczcie, palce już są za, z pozycji, gdzie brakuje centymetr od stawu łokciowego, palce się kończą w zasadzie tu centymetr za stawem łokciowym. Stąd to już jest nie do utrzymania, wszystko się ześlizgnie. Gdzie powinna być ta ręka? Haha! Ta ręka powinna być mniej więcej w połowie startowo, mniej więcej na tricepsie, mniej więcej w połowie długości ramienia. Dlaczego? Bo jak się ześlizgnie, będzie w jednej trzeciej tutaj. Od dołu, że już dalej nie pójdzie. Plus mamy jakiś margines, że zacznie się coś wyślizgiwać i dalej będzie tutaj, w tym szarpaniu. Tam powinna być ta ręka. A górna gdzie powinna być?
Tu, troszkę za połową. Plus minus, to jest orientacyjnie. Ale daje to po pierwsze, co? Właściwe odepchnięcie, właściwy dystans, to jest jedna rzecz, tak? Jak się luzy na skórze zrobią, to to wyląduje wszystko gdzieś w połowie przedramienia, więc dalej jest trudno do czego, żeby się wśliznął choćby i przypadkiem pod ręką. Jakbyśmy ją mieli troszkę za bardzo rozprostowaną. A dlaczego nie tu? Bo tu jest duża dźwignia, na tricepsie musimy utrzymać wtedy cały ciężar jego ciała na tym ma- maleńkim, maleńkim, nawet jak jest spory, to jednak jest to w porównaniu do reszty ciała, jest to maleńki mięsień i to się wszystko po prostu ześlizgnie. To się wszystko po prostu ześlizgnie. I co? I będzie, mm, będzie lipa. Będzie lipa. Mam już dziewiętnaście minut. A, polecimy dalej. Przerobimy całe obchwyty, chciałem powiedzieć, ale tego trochę tu jest. Dobrze, to może jeszcze jeden obchwyt z przodu, ręce e, wolne. Tak wygląda obchwyt, widzimy. Musiałem sobie przeczytać na szybko, co tutaj jest napisane. Ja to robię na gorąco, patrzę i mówię, przejrzałem tylko te techniki e, wcześniej i tak samo tylko przeleciałem. E, co tu jest nie tak? Dlaczego to nie zadziała? Dlaczego? Bo nie ma wyjścia bioder do tyłu. Jak zostawi tu biodra z przodu, tak jak to jest zaprezentowane, to najprawdopodobniej w ogóle nie odejdzie, a jak odejdzie, to ją przełamie w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, dociągnie z powrotem i po temacie. Na pierwszych zajęciach to, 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 to wnioskuje mi, że gość jest jakiś pan psycholog po kombatach, czy po czymś, bo tam są takie w większości wypadków, nie wszędzie i nie zawsze, takie życze, życzeniowo-myśleniowe, myślenia życzeniowe techniki, gdzie się nie zna tego, jak to powinno być wykonane, bo w sportach, walkach to jest inaczej, na ulicy się uderza inaczej, na ulicy wszystko jest uda. Nie, same techniki są te same. Sportowcy mają je najlepiej rozpracowane, bo się w tym specjalizują, robią to cały czas. Aplikacja, moment, czyli taktyka. O tak, to nie, to nie używamy zdecydowanie zawsze tych samych technik, co w sporcie, bo można się władować w grube bajoro, bo dużo rzeczy, które działa w sporcie, jest dobry pomysł w sporcie, no to tutaj e, będą bardzo problematyczne, e, aż do poziomu e, śmierci. Taki film był, Poziom śmierci, e, zdaje się. Film akurat fajny.
E, więc nie, to nam nie zadziała. I po zerwaniu chwytu pielęgniarka odsuwa się do agresora i zachowuje bezpieczny dystans, stając w pozycji bezpiecznej. Znowu to się powtarza przy tych technikach. E, uwolniła się i czeka teraz na pojedynek, czyli nawet jeśli jej się udało go zaskoczyć, nawet jeśli się wyrwała, to teraz czeka na w pełni agresywny, furiacki atak agresywnego, chcącego jej zrobić krzywdę skurwysyna. Na pewno wygra. Powodzenia! Powodzenia życzy Jakub Lickiewicz, autor. Eee, tak, yy, następnie przejdziemy w następnych nagraniach do obchwyt z przodu i tak dalej, i tak dalej. Zerkamy na czas. Niestety mój czas już dobiega końca, dlatego mamy dwadzieścia minut, kochani. Książka Agresywny Pacjent nadaje się yy, nie, na pewno nie jako publikacja uwzględniająca aspekt psychologiczny, prawny i problematykę fizycznego radzenia sobie z agresywnym pacjentem. Nic takiego ona nie robi. Na pewno jest to oryginalna perspektywa spojrzenia na przemoc, tak. Oryginalna jak najbardziej, ale kompletnie do wyrzucenia. Jeszcze nie wyrzucam, bo <laughs> jeszcze mamy trochę materiału do przerobienia. Kochani, bądźcie bezpieczni zawsze, sprawdzajcie swoich instruktorów, sprawdzajcie, co robili, jak robili, dlaczego robili. Jeśli ktoś mówi wam o bezpieczeństwie, a nigdy w sektorze bezpieczeństwa nie pracował, do kosza z tym. Jeśli ktoś wam mówi o walce, a nigdy nie walczył, do kosza z tym. No bo jak? Pamiętajcie, to jest wasze bezpieczeństwo, wasze, waszych bliskich. Uważajcie, w czyje ręce pokładacie zaufanie w tym temacie. Sprawdzajcie wszystkiego, co kto robił. Jak wam nie chce powiedzieć, to czarodziej, to czarodziej, czarodziej. Eee, wszystko jest do sprawdzenia, mnie też możecie sprawdzić. Sprawdzajcie, pytajcie. Oczywiście jak najbardziej, nie wierzcie mi na słowo. Po co? To jest za ważny temat. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.